Witam was, ziomeczki, bardzo gorąco i serdecznie w pierwszym odcinku serii, nowej serii na kanale Krowa Life. Tak, to jest taka seria serwera dwsuper.pl czy tam mc.dwsuper.pl, ale będziemy mieli IP na ekranie. Będę nagrywał z tego serwera jakieś takie małe, można powiedzieć, fabularne odcinki, no nie z takim sensem jakimś, że kolejny odcinek będzie kolejną fabuła, tylko taki, zobaczycie oczywiście. A więc no, nie przedłużając, nie wiem już ile odcinków, bo już jest naprawdę zaraz koniec roku szkolnego, to naprawdę już będziemy naprawdę rzadko odcinki. Ale tak, dobra, zapraszam was do obejrzenia odcinka pierwszego. Witam was, ziomeczki, bardzo gorąco serdecznie w pierwszym odcinku Krowa Life, tak, jest. Mogę wam już powiedzieć, że dzisiaj dostałem zlecenie od Flasha, żeby zobaczyć coś na temat magicznych fajerwerek, które pojawiały się na serwerze, tak. Pojawiały się podobno wczoraj, w poniedziałek i tak, udam się chyba do biblioteki, żeby coś o tym się więcej dowiedzieć. Tak, Flash powiedział mi, żebym coś się o tym więcej dowiedział, a więc biegnę jak najszybciej do biblioteki, żeby się coś o tym dowiedzieć. I tak, no a tu sobie chwilę poszukam, jak widzicie, a może i nie widzicie. Sobie tu chwilę poszukam tej książki, jak ją znajdę, to do was wrócę. Dobra, biegnę do kopalni, do drugiej biblioteki, ponieważ tutaj nic mi nie chcieli powiedzieć i nic mi nie chcieli podać niestety, bo niemili ludzie są, ale biegnę do kolejnej biblioteki. Dobrze, jestem w kolejnej bibliotece i tak, tu muszę poszukać książek. No, naprawdę jest ich sporo, ale chwilę mi to zajmie, ale chyba poszukam, mam nadzieję, że coś znajdę. Dobrze, jestem i w końcu coś znalazłem, ten pan mi także pomógł. Tak, znalazłem książkę, której marzyłem, tak. Chodzi o książkę. I tak, musimy zobaczyć, co w niej jest, ponieważ jest naprawdę ważna i musimy ją jak najszybciej oddać, a więc sprawdzamy. Niemożliwe, zdjęcie magicznej fajerwerki napisane, gdzie ona jest. Fajerwerka była wczoraj. Jak widać, nie ma tu fajerwerki, a więc muszę odnaleźć, gdzie ona jest. Albo tym bardziej, kto to zrobił, a więc tak, no, naprawdę to wyzwanie od Flasha naprawdę jest ciężkie, ale tak, muszę to znaleźć. Ten DWSUPER naprawdę ma dużo tych problemów, ale no, zobaczymy. Może najlepiej będzie, jak kogoś tu popytam, o co z tym chodzi, a więc no ja chyba muszę popytać, a więc idę pytać. Dobrze, dowiedziałem się, że może coś o tym wiedzieć ten pan, który pracuje tutaj i kupuje od nas drewna, więc idę do niego. A więc dobrze, przyszedłem tu i ten pan przekazał mi książkę. Powiedział, żebym nikomu nic nie mówił, żebym mu za chwilę oddał, ponieważ może coś złego niego czekać, ale przez to sobie gdzieś się skryję i sobie ją przeczytam. Dobrze, jestem już naprawdę skryty i muszę przeczytać, co w tej książce pisze. Prawie nic, ale co to jest? Magiczna fajerwerka została stworzona przez magika. Komorka.
Niemożliwe, proszę państwa, ale dobra. Ja lecę szybko oddać tą książkę, ale tak, żeby nikt mnie nie usłyszał. A więc widzimy się za chwilę. Niestety drewniak nie chciał mi już niczego nie powiedzieć, ale popytałem graczy, czy coś wiedzą o komórku i powiedzieli, że to jest admin. Dziwne, admin? Magik? Dobra. Ale tak, ja muszę jeszcze kogoś poszukać, żeby znaleźć jakieś dowody większe, ponieważ to może być kłamstwo. Dobra, jestem u bibliotekarza, który ma tu pełno książek i magicznych książek, które nawet nagrywałem wszystko z serwera, wszystko co się tu dzieje. A więc pożyczył mi jedną, oczywiście na chwilę, no bo nie wiem dlaczego wszyscy pożyczam na chwilę, a naprawdę chyba to musi być ważne. Pożyczył mi filmy, na których jest pokazane, co się działo z fajerwerką, a więc muszę to koniecznie zobaczyć, wy także. Dobra, oddałem już temu panu książkę i tak muszę gdzieś się skryć i to wszystko przeanalizować, żeby nikt mnie nie słyszał, ponieważ to jest karalne, a więc lepiej gdzieś się ukryję. A więc się zobaczymy, jak gdzieś się ukryję. Dobra, jestem już i tak po przeanalizowaniu tego wszystkiego zrozumiałem, że to może być wina komórka, tego admina, magika, wszystko możliwe. Tak naprawdę, że może to jest jego wina ta magiczna fajerwerka, jeszcze ta tabliczka, nie wiem co się dzieje, ale tak, ja stąd uciekam, żeby nikt mnie nie zauważył. I tak naprawdę, no. Możecie stawić łapkę w górę, może jeszcze poszukam jakichś tajemnic. Tak, jestem Krowa Life. <laughs> I tak, naprawdę dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Nie wiem, może jeszcze coś się wydarzy, a więc na pewno nagram dla was najszybciej odcinek, ale tak naprawdę dzięki za odcinek i nara. Cześć!